Gdy rok temu rozpoczęliśmy przygodę tutaj w Sky Pole Studio, od razu pojawiło się pytanie i pomysł, czy zrobić zajęcia dla dzieci. No i cóż, ja uważam osobiście, że Pole Dance Kids, czyli zajęcia na drążku pionowym dla dzieci, jest to jedna z lepszych <laughs> aktywności dla dzieciaków. Jest to połączenie zabawy, akrobatyki, tańca, gimnastyki, tak naprawdę wszystkiego, czego ten dzieciak potrzebuje w tej drodze swojego rozwoju w dzieciństwie, tak? Ja zaczynałam swoją przygodę tańcem towarzyskim, ale szczerze żałuję, że wtedy nie było pole dance'u, bo teraz zdecydowanie łatwiej byłoby mi niektóre rzeczy robić. Wiadomo, jakby taniec też mi daje wiele rzeczy, natomiast jeśli chodzi o zajęcia pole dance dla dzieci, no tutaj mamy cały wachlarz rzeczy, możliwości, które te dzieci mogą się nauczyć przez zabawy, więc myślę, że to jest naprawdę fantastyczne.
Szczerze mówiąc, im wcześniej się zaczyna, tym jest łatwiej, tak? Dzieci mają ogromne predyspozycje, dla nich to jest mega zabawa, rozwijają swoje ciało, koordynację ruchową, wzmacniają się, rozciągają. Uważam, że to jest naprawdę to są bardzo, bardzo fajne zajęcia, jeśli chodzi o małe dzieci. Zresztą mam też sporo swoich podopiecznych, które już, nie wiem, może z pół roku chodzą, a śmigają tak na rurkach, wyczyniają takie figury, że czasami mam wrażenie, że jeszcze trochę i będą potrafić więcej niż ja. <laughs>
Zwykle jest tak, że jeżeli dzieciaki przyjdą do nas na pierwsze zajęcia, to już raczej zostają. Nie zdarzyło nam się, żeby ktoś powiedział: nie podoba mi się, nie idę więcej. Jeżeli ktoś uważa, jeżeli komuś kojarzy się dziecko na rurze z czymś niestosownym, to po pierwsze zachęcamy do przyjścia na zajęcia i zobaczenia, jak one wyglądają. A po drugie, to nie z dzieciakami na rurce jest, to nie dzieciaki na rurce mają z tym problem. One nie myślą stereotypowo, dla nich jest to po prostu zabawa.
Zawsze z moimi instruktorkami nazywamy naszą salę pole dance placem zabaw dla dzieci. Dzieciaki bawią się tutaj tak jak na placu zabaw, tylko drążek jest po prostu ustawiony w inną stronę. Nie mamy drążka poziomego tak jak trzepak, tylko mamy drążek pionowy. Jakie czasy, taki trzepak. Także no cóż, myślę, że każdy dzieciak powinien spróbować swojej siły, determinacji. To też jest taka lekcja nauki, pokory, cierpliwości, determinacji, więc tu nie chodzi tylko o koordynację ruchową. Tu chodzi o cały rozwój mentalny, o charakter dziecka. Naprawdę wiele rzeczy tu dziecko może się nauczyć i Na chwilę obecną mamy pełne grupy, także <laughs> jeśli będziecie chcieli zabrać dzieciaki, to jak najbardziej piszcie do nas, będziemy otwierać nowe grupy i myślę, że to jest też super pomysł, ponieważ mam nadzieję, że w przyszłości pole dance będzie na olimpiadzie i fajnie by nasze dzieciaki startowały w olimpiadzie.